Adrian Mikołajczak, jeden z bohaterów dzisiejszego wygranego meczu, jeden z najbardziej doświadczonych zawodników Iskry Szydłowo. Dzielisz, rządzisz, do tego dzisiaj jedna bramka, jedna asysta. Opowiadaj o tym meczu, bo jest o czym.
Tak naprawdę do siedemdziesiątej minuty mecz mieliśmy pod całkowitą kontrolą. Nawet sobie nie przypominam, żeby gdzieś tam zespół Gołuchowa stworzył sobie jakieś yy, zagrożenie. Strzeliliśmy bramkę do szatni. W przerwie sobie mówiliśmy, żeby uważać na początek drugiej połowy, żeby nie powtórzyła się sytuacja z centry, gdzie na początku drugiej połowy straciliśmy dwie bramki. Weszliśmy dobrze w drugą połowę i, i gdzieś tam udało nam się strzelić drugą, trzecią szybko bramkę. I potem mecz już mieliśmy praktycznie poukładany. Szkoda tylko tej końcówki, tych ostatnich dwudziestu minut. Niepotrzebnie chcieliśmy pójść na taką otwartą grę z przeciwnikiem. I gdzieś przez to mieliśmy troszeczkę problemów i przeciwnik dopiero wtedy sobie zaczął stwarzać sytuacje bramkowe.
Przed chwilą rozmawiałem z trenerem Sochackim i obaj tutaj, no to nie odkrycie jakiejś ta, wielkiej filozofii, tylko ostatnie trzy mecze bardzo dobre w naszym wykonaniu. Yy, czyli te jakby problemy z początku rundy myślę, że są za nami, że już to się nie przydarzy, że no, nie szło nam na początku, nie mieliśmy kim grać na ławce sami juniorzy. Sytuacja się zmieniła na tyle, że potrafimy teraz dobry wynik z, z przywieźć z Ostrowa i tym bardziej dzisiaj trzecia drużyna z tabeli przyjeżdża i z nimi gładko, może no gładko tak to wygląda po wyniku, że wygrywamy cztery jeden.
Dokładnie, początek rundy na pewno trapiły nas, nas kontuzje. Praktycznie jeździliśmy w dwunastu, w trzynastu, tak jak pan powiedział. Teraz gdzieś tam dochodzą ci zawodnicy już do zdrowia. My też fizycznie dochodzimy. Dzisiaj było widać, że praktycznie zespół z Gołuchowa zawsze słynął z takiej fizycznej, silnej gry. My praktycznie dziewięćdziesiąt minut dawaliśmy radę i, i myślę, że nawet lepiej w, w, wyglądaliśmy fizycznie od nich. Także, także idzie to w dobrą stronę. Złapaliśmy wiatr w żagle i myślę, że teraz będziemy punktować i się piąć w górę tabeli.
Oby tak było. I teraz jeszcze powiem tak. Jesteś bardzo zajętym człowiekiem. Trenujesz młode zespoły, chyba w, u nas no to wiadomo, ale chyba też w Pile. Do tego treningi, do tego mecze. Jak to wszystko godzisz? Pracujesz?
No nie jest łatwo. No w sumie teraz to jest moja praca, te treningi, także, także gdzieś tam ten czas mam. Tak jak ostatnio też mówił Mateusz Świergiel, trzeba się dobrze zorganizować, poukładać sobie i wtedy znajdzie się na wszystko czas.
Adrian Mikołajczak, zawodnik gminy Szydłowo. Mieszkasz w Zawadzie. Oprócz ciebie w Szydłowie gra jeszcze pięciu y, zawodników z gminy Szydłowo.
Tak jest.
To jest jakby odpowiedź na te zarzuty, że nie gra nikt w Szydłowie. To jest jedna trzecia drużyny.
Dokładnie, jedna trzecia, pięć osób.
A mówią, że, że nie ma swoich, a to jest poziom czwartej ligi.
Także widać, że mamy, że dobrze no, szkolimy i, i mam nadzieję, że w przyszłości będzie jeszcze więcej zawodników z naszej gminy.
Adrian, bardzo Ci dziękuję, gratulacje za postawę, za wynik, za bramkę, asystę i przekaż kolegom i obyśmy z dobrymi humorami wracali z huraganu Pobiedziska za tydzień.
Dziękuję bardzo.